Siema, siema, witam was moi kochani niezwykle gorąco oraz serdecznie w kolejnym odcinku z Pogromców Mitów w G T A San Andreas. Ja jestem Hubson, no i dzisiaj, dzisiaj będziemy starali się uśmiercić w unikatowy sposób Carla Johnsona. W sensie no, mało kto jest w stanie poszczycić się śmiercią, która byłaby wynikiem tego, że coś, a dokładniej czołg, takiej osobie spadłby na głowę. Nie wiem, no może się mylę, ale mi się wydaje, że ogólnie na świecie takich osób do tej pory nie było zbyt wiele. Czy C J będzie pierwszą taką osobą? Nie wiem, być może. Szybka reklama, następnie parę sugestii, a potem się o tym przekonamy. Także zapraszam. No a żeby kupić fajne, eleganckie gierki w super cenie, to zapraszam was do serwisu Eneba. Znajdziecie tam zarówno nowe, jak i stare gry, szarki, paysafe cardy, widolce, no i inne różnego rodzaju doładowania. Na górze strony macie zawsze wyświetlone zakładki, w których ukryte są aktualne promki. Kluczyki do gier, które kupicie, aktywujecie normalnie na wybranej przez siebie platformie. Także jeżeli szukacie przykładowo jakiejś gry do kupienia, to wpadnijcie na Enebę, aby zobaczyć, czy to, czego szukacie, nie znajdziecie tam przypadkiem w lepszej cenie. Potrzebne linki zostawiam w opisie. Sprawdź, czy jak już masz dobrą znajomość z Uzim, na przykład na końcu gry jesteś i cię zaatakuje ktoś na ulicy albo jakiś gang, to czy gang Uziego cię obroni? To znaczy teraz tak, jeżeli chodzi o gang Wietnamców, to no tutaj chyba nie ma sensu w ogóle z nimi przeprowadzać jakiejkolwiek próby, ponieważ generalnie triada Uziego jest w konflikcie z Wietnamcami, nie? Więc raczej trzeba to odpuścić. Zobaczmy w ogóle na początku, co się stanie, jak zespawnujemy sobie troszkę wagosów, nie? Czy od samego początku triada Uziego nie będzie ich atakować? No właśnie. Nawet wagosi nie musieli, słuchajcie, C J'a zaczepiać, a już triada Uziego się na nich rzuciła. Ty, a zobaczmy, jak będzie na początku gry, kiedy jeszcze triada Uziego nie będzie znała C J'a i nie będzie wiedziała, że wagosi to jego przeciwnicy są. To, słuchajcie, może być naprawdę ciekawe. W ogóle to mega dziwne jest to, że jestem na początku gry, a triada Uziego w ogóle nie spawnuje się w San Fierro. Totalnie nie mogę ich znaleźć. Jest to serio mega dziwne. Także w sumie to nie wiem, czy przypadkiem nie odkryłem nowej ciekawostki. No wiecie, w sensie, że jakby ta triada Uziego nie spawnuje się, gdy jesteśmy na samym początku gry. O, a jak tylko wczytałem save'a, to od razu się pojawili na ulicach. Tak czy inaczej, z uwagi na to, że triada od razu zaatakowała Wagosów, zanim ci jeszcze zaatakowali C J'a, to mi się wydaje, że jedyną opcją na przetestowanie tego mitu jest to, żeby nas zaatakował jakiś przypadkowy pieszy. Czy wtedy triada Uziego zare-, zareaguje i zacznie C J'a bronić, czy będzie miała w niego totalnie wywalone? Zobaczcie. O kurde, pomoglibyście, idioci! Nie, no tu w samochodach jedzie jeden, tam jechało dwóch, tutaj stoi trzech. No i niestety mają totalnie wywalone w to, że ktoś robi C J-owi krzywdę. A zobaczmy, czy w ogóle zareagują, jak ten gościu w nich uderzy. Uwaga.
O, dobra, od razu bójka, od razu dostał ciosa, od razu dostał strzał z pistoletu. Ale jeżeli chodzi o naszego biedaka C J'a, no to triada go nie wyratuje przed jakimś tam randomowym napastnikiem. A właśnie, bo to była sugestia. To sugestia w takim razie można powiedzieć, że nie pykła po prostu. Sprawdź, czy można sterować spadochronem po tym, jak wpiszesz kod na samobójstwo, bo jetpackiem przecież nie można sterować. No i to w sumie jak sobie tak teraz patrzę, to powinna być prawda, co nie? No bo rzeczywiście, jak wpiszemy sobie ten kodzik będąc na jetpacku, to ja automatycznie, każdy właściwie, kto jest na jetpacku, straci automatycznie możliwość sterowania tym urządzeniem. Ale kurde, powiem wam, że mi się coś kojarzy, że my kiedyś coś w podobie testowaliśmy. W sensie nie wiem, czy to było coś na zasadzie, że spadochron nad bazą wojskową czy coś. I ja nie wiem, czy tu nie wyglądało to troszkę inaczej. A mianowicie, czy mimo wszystko spadochronem, mimo tego, że C J jakby nie żył będąc na spadochronie w powietrzu, i tak finalnie nie mógł sterować. Dlatego też na szybkości, słuchajcie, zobaczmy sobie, jak to wygląda. Wyskakujemy z hydry, otwieramy spadochron, wpisujemy kod goodbye Cruel World. No i tak, i na spadochronie, jak widzicie, wygląda to troszkę inaczej. Mimo tego, że pasek życia oczywiście nam mryga, ponieważ jest pusty, czyli C J de facto nie żyje, no to my i tak możemy tym spadochronem w pełni sterować. Możemy zarówno S-kę klikać, żeby C J te kolanka sobie podciągnął, możemy skręcać, no możemy tak naprawdę robić wszystko, nie? Więc tu wygląda to po prostu troszkę inaczej, w przeciwieństwie do jetpacka, którym no sterować kompletnie nie możemy, gdy C J, nazwijmy to, że nie żyje po prostu. Jak na C J'a spadnie samochód z dość dużej wysokości, to C J od razu zginie. Zanim, słuchajcie, wykorzystam skrypt, który przygotował mi Seba, który po prostu polega na tym, że spuścimy C J-owi na łeb samochód, to na początku wykonamy zupełnie inny test, a mianowicie zobaczę sobie, gdzie dokładnie samochód Elegy upadnie i spróbuję, słuchajcie, potem C J-em tutaj na zwolnionym tempie właśnie się tepnąć i tak się ustawić, żeby ten samochód spadł idealnie na C J'a. Dobra, dobra, widzę go, ale nie, no słuchajcie, on tak szybko, on tak szybko spada, że ja nawet nie jestem w stanie do niego dobiec, nawet na zwolnionym tempie. Nie ma takiej opcji. No dobrze, moi drodzy, nie ma co, użyjemy sobie w takim razie skryptu. W skrypcie mam przygotowanego Admirala, Line Runnera, Petrol Trucka, Rhino, czyli oczywiście czołg, no i autobus. Ustawmy sobie jakoś fajnie kamerkę, żebyśmy wszystko dobrze widzieli. No i zobaczmy, czy Admiral będzie w stanie zabić C J'a, gdy zostanie na niego spuszczony z dużej wysokości. No i powiem wam, że jak widzieliśmy na początku, zbyt dużo tego życia to C J nie stracił. Przechodzimy sobie zatem, słuchajcie, do testu numer dwa. W teście numer dwa na głowie C J'a wyląduje ciężarówka. No i z tego co widzę, to w ogóle ciężarówka, ona zabrała C J-owi dokładnie tyle samo życia. No i co, pewnie macie to samo w głowie co ja, nie? Czyli że niezależnie od pojazdu C J-owi będzie zabierana taka sama ilość życia. Zobaczmy czołg. Bo jeżeli w przypadku czołgu nic się nie zmieni, no to raczej ta teoria będzie prawdziwa. I tak też mi się wydaje, moi drodzy, że wróć, no to patera. Jak się okazuje, moi drodzy, badanie tego mitu trzeba było zrobić bez skryptu, bo kilkudziesięciu próbach w końcu udało mi się doprowadzić do sytuacji, w której samochód spada idealnie na C J'a. I ta próba, słuchajcie, jasno pokazuje, że jest taka możliwość. Że w pewnych okolicznościach, jak fura spadnie na łeb C J'a albo ogólnie na C J'a, to może on po prostu zginąć. Drzwi samochodów wydają różne dźwięki podczas zamykania ich. To jest, słuchajcie, taki mit bardziej na detal, taki, taki, taki trochę w stylu G T A cztery, w stylu Red Deada. Ja osobiście obstawiam, że w G T A San Andreas raczej trzaśnięcie drzwiami to będzie trzaśnięcie drzwiami i w każdym samochodzie będzie brzmiało tak samo, ale dobra, zobaczmy, a nuż się jakoś fajnie, wiecie, zaskoczymy, nie? Na początku wsłuchajmy się w taksóweczkę. Posłuchajcie sobie teraz tego Bensona, bo mi się wydaje, że faktycznie on brzmi troszkę inaczej, te drzwi w sensie. No ta różnica moim zdaniem jest kolosalna, słuchajcie, naprawdę. Ale to są jaja, kurde. No dobra, teraz fura sportowa. No i znowu inaczej. Ej, to jest, to jest rewelacja, kurde. Ej, ale to jest w ogóle niesamowite, że oni w tej grze dwadzieścia lat temu pomyśleli o takim detalu. Przecież kto na to wtedy zwraca uwagę? To znaczy na pewno, wiecie, byli jacyś koneserzy, którzy zwracali na to uwagę, no ale mimo wszystko mam wrażenie, że kiedyś aż tak dużej uwagi do tych wszystkich detali się nie, nie ten, nie przywiązywało. Aż tak dużej... No, wiecie, o co mi chodzi, nie? Że no aż tak się chyba na to wszystko nie zwracało uwagi. Kozak, no oczywiście mit możemy sobie, słuchajcie, potwierdzić. Jak staniesz na krawędzi budynku i wysadzisz blisko siebie dużo ładunków wybuchowych, to C J spadnie na ziemię w nieruchomej pozycji, przez co nie straci życia i przeżyje taki upadek. No niby spoko, niby wszystko cacy, ale powiem wam, że coś, kurde, nie chce mi się wierzyć tej teorii, dlatego też na początku znajdę sobie jakiś taki niższy budynek i to na nim wykonam ten test. Też ogólnie, słuchajcie, trochę mi się nie zgadza to, że ja muszę dużo tych ładunków wybuchowych rzucić, ponieważ jak rzucę dużo ładunków wybuchowych, to C J po prostu zginie, więc pozwólcie, że na początku wykonamy sobie próbę na trzech tych ładunkach. O, widzicie, i już C J zginął. No to nie, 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 to, to chyba nie może o to chodzić, słuchajcie. Tym razem sobie wykonamy ten test w taki sposób, że rzucimy po prostu jeden ładunek i zobaczymy, czy C J będzie w stanie ten upadek przeżyć. Chociaż mi się wydaje, kurde, że raczej to... No teraz oczywiście przeżyłem dlatego, że w G T A San Andreas jest coś takiego, że jak mamy pełen pasek życia, to na pewno wiecie, w sensie mamy ten pasek wymaksowany dzięki misjom medyka, to wtedy jak upadniemy z jakiejkolwiek wysokości, to C J finalnie i tak przeżywa. Zmierzam do tego, że tu żadnego zaskoczenia po prostu nie było. Kolejna próba, którą będziemy wykonywać, będzie przy pomocy granata. Może granat, y, coś jakby innego da, ale nie, no tutaj też jakby nie ma takiej nieruchomej pozycji, o której była mowa w tym micie.
O, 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 o. Ej. Dobra, to ja już wiem, o co chodzi. Nie, no to ten mit jest bez sensu. Otóż jedyny sposób, aby uzyskać taką oto nieruchomą pozycję, jest to, aby faktycznie wysadzić bardzo dużo ładunków, tak aby ten C J po prostu zginął od razu. No ale wtedy słuchajcie, jak on ma przeżyć upadek z wysokości, skoro już w momencie, kiedy zaczyna spadać z tej wysokości, to już wtedy nie żyje. Ja osobiście nie wiem w takim razie, o co tu może chodzić, więc jeżeli macie jakieś pomysły, jakieś sugestie dla mnie, to bym bardzo prosił, żebyście napisali w komentarzu oczywiście. Jak użyjesz wyrzutni samonaprowadzającej, to jesteś w stanie strącić śmigło Torino już z lądowiska, z którego śmigłowiec startuje. Jeżeli chodzi o mnie, to moim ulubionym sposobem, takim chyba najprostszym, na zniszczenie tego śmigłowca jest po prostu wzięcie minigana, pojechanie na autostradę i tam rozwalenie go rachu ciachu ram pam pam, no bo wiadomo, że z minigana to wszystko jest dosyć proste w tej grze. No, używanie minigana w G T A San Andreas to tak trochę jak używanie cheatów w C S ie, nie? Masz olbrzymią przewagę. Dobra, słuchajcie, rozwalamy sobie tych dziadów. Ja wpisałem też kod Ghost Town, żeby jak najmniej samochodów jeździło po ulicach, żeby nie było czegoś takiego, że jak będziemy namierzać sobie to śmigło, to że nagle będzie nam się namierzać jakiś samochód ruchu ulicznego na przykład, nie? Bo to też mogłoby zaburzyć się po prostu badanie tego mitu. A, no i właśnie, to co jeszcze chciałem powiedzieć w tej kwestii, to to, że helikopter Torino nie jest możliwy do zniszczenia przed startem. Wtedy jakiejkolwiek broni byśmy nie używali, to po prostu nie jesteśmy w stanie go zniszczyć. No, a się skupiłem, ale to były celne strzały, moi drodzy. Nie no, żartuję, każdy głupi by z tego namierzył. Kurde, to jest tak banalnie proste, tylko trzeba trochę przytrzymać, poczekać, aż ten znaczniczek będzie czerwony i walić aż miło. Także moi drodzy, nie podniecamy się moimi umiejętnościami, bo nie ma czym, ale mit możemy sobie potwierdzić. Bardzo fajna sprawa, no i polecam wam ten sposób bardzo mocno, ponieważ tę wyrzutnię możemy znaleźć na lotnisku w San Fierro. Także po prostu mamy do niej łatwy dostęp. Magnesem z helikoptera transportowego nie da rady wyciągnąć samochodu, samolotu z głębokiej wody. To znaczy, no dobra, no tak, jasno, okej, jak schowamy sobie samochód, słuchajcie, nie wiem, dwieście metrów pod taflę wody, no to nie ma opcji, że go wyciągniemy, bo to, to ten, ten cały magnes, który tu widzicie teraz, no nie wiem, ile ta linka może mieć, dziesięć metrów, piętnaście, pięć, kurde, ciężko powiedzieć. No ona wtedy po prostu tego samochodu nie dosięgnie i co za tym idzie ten magnes też, no i wtedy nie damy rady. Ale mi się wydaje, że jak schowamy sobie taki samochód właśnie trzy metry pod powierzchnię wody, to raczej radę dać powinniśmy. Zobaczmy, czy ten magnes chowa się pod taflę wody. Uwaga, oj nie, kurde. No to już chyba wiem, o co chodziło autorowi tego mitu, że ten magnes po prostu nie jest w stanie się zanurzyć po samochód. Tak czy inaczej spróbujmy sobie jakiś tam teścik wykonać. Spróbujmy na razie utopić samochód na dość płytkich wodach. Teraz pewnie ta fura znajduje się, no nie wiem, tak metr, może dwa metry pod taflą wody, coś takiego.
No i moi drodzy, magnesik elegancko zadziałał, ej! Spróbujmy, słuchajcie, sobie nasze Banshee troszkę na głębszą wodę wrzucić. Kurde, tylko, ej, dlaczego ten śmigłowiec w ogóle do góry nie leci? Co jest grane w ogóle? Dobra, wydaje mi się, że już jest na dnie i uwaga, uwaga, czy tym razem magnes będzie w stanie Banshee złapać? Oj nie, już nie jest w stanie. Zobaczcie, Banshee nie jest wcale aż tak głęboko zatopione, a magnes już nie działa. Także jeżeli, słuchajcie, utopicie furę dosyć płytko, to dacie radę je za pomocą lewiatanka wyciągnąć, a jeżeli zatopicie głęboko, no to niestety rady nie dacie. No i mi się wydaje, słuchajcie, że głównym winowajcą nie jest linka, ponieważ ona jest dosyć długa. Winowajcą tutaj jest sam magnes, który po prostu nie chce się zanurzyć głębiej, aniżeli tam paręnaście centymetrów dosłownie. No a jeżeli oglądaliście to wideo w sierpniu, to zostawcie lajka,
What?
a następnie wpadnijcie na oba filmy, które macie teraz pokazane na ekranie, ponieważ je wam zajebiście mocno polecam. Dziękuję patronom za wielkie wsparcie, trzymajcie się i do zobaczenia. Strzałeczka.